Przybyli na nasze wydarzenie muzealno-artystyczne. Powiem, że w tak zwanym czasie przedwystawowym byłem kilkakrotnie atakowany przez media w kwestii opowiedzenia czegoś o wystawie. Biłem się jak piskorz, ponieważ chciałem koniecznie uniknąć wypowiedzi na zasadzie, co autor miał na myśli. I dzisiaj się z tego bardzo cieszę, ponieważ ta opowieść, którą widzimy na ścianach, jest subiektywną wypowiedzią autora i myślę, że moje dalsze gadanie jest zupełnie zbędne, ponieważ najlepiej chyba o wystawie opowie autor Kuba. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie. Jestem bardzo przejęty i, i bardzo, bardzo wdzięczny za to, że spędziliście, spędzacie ten czas właśnie z nami dzisiaj wieczorem. Zanim jednak powiem parę słów o samej wystawie, to chciałem zwrócić uwagę, że wystawa jest efektem wspólnej pracy mojej oraz Krzysia Wojska, który wcielił się tym razem w rolę mojego kuratora. I jako kurator powinien powiedzieć parę słów przede mną.
Musimy się tak wymieniać. Dzień dobry Państwu. Chciałem bardzo wszystkim podziękować. W skrytości ducha liczyliśmy na, na frekwencję. Jest nam bardzo miło, że, że przyszliście i znaleźliście chwilę czasu na to, żeby się z nami spotkać. Kuba się już przed, miałem w planie, zrobiłem sobie plan tego, <laughs> tego speechu, miałem w planie powiedzieć, że obok mnie, a właściwie ja stoję obok autora wystawy, Kuby Michońskiego, autora i jednocześnie mojego przyjaciela. A następną rzeczą, którą chciałem powiedzieć, są podziękowania dla Jadernówki, która nas gości i też współfinansuje produkcję wystawy, i dla Stowarzyszenia Jartel. To jest takie trochę dziwne podziękowanie, bo to my też jesteśmy to Stowarzyszenie Jartel, ale całe stowarzyszenie się przykłada do tego, żebyśmy, żebyśmy mogli działać i, i też, też współfinansuje e, zro, zrobienie, stworzenie czegoś takiego. E, Ponieważ przyszło mi być, e, wcielić się w, ro, w rolę kuratora, chociaż niektórzy twierdzą, że prokuratora bardziej, e, to chciałem przedstawić taką troszeczkę subiektywną wersję wydarzeń z mojej strony. Ja byłem świadkiem procesu twórczego, tak to szumnie nazwę, który przechodził Kuba, ale opowieść o procesie twórczym to może zostawię jemu.
A, a powiem pa, parę słów o, o, o zdjęciach, dlaczego to robimy, po co to robimy i, i o czym to według mnie jest. Właśnie pytanie, po co, po co robimy zdjęcia? I ostatnio mieliśmy takie spotkanie, na, na którym prawa strona mi zniknęła. Mieliśmy takie spotkanie, na którym e, każdy z, każdy z nas, z uczestników tego spotkania, e, pisał, z jakiego powodu robi zdjęcia. No i jak się można spodziewać, to powody były bardzo różne. Od z nudów, e, dla, dla zabawy, na Instagrama, czy, e, czy po to, żeby błysnąć, albo po prostu dla siebie, dla zachowania pamięci, a, nawet, a też na przykład dlatego, że no, choćby dlatego, że nie umiem malować, więc mogę robić zdjęcia. To chyba trochę ważniejszym pytaniem jest to, dlaczego oglądamy zdjęcia, jak, jak dla mnie, bo robimy wszyscy właściwie dzisiaj i zdjęć powstaje bardzo dużo i bardzo dużo bardzo dobrych zdjęć powstaje. Trochę, trochę trudniej jest chyba te zdjęcia pokazać i zmusić ludzi, <laughs> żeby je obejrzeli i na przykład się nad nimi zastanowili. I przechodząc do treści wystawy, ja tam, tam na, na, zasugerowałem w tamtym tekście, który wisi na ścianie, pewien klucz do oglądania tego. Oczywiście on nie jest obowiązkowy i to jest moja projekcja tego, jak, jak to mogłoby wyglądać. Ja odnoszę, tak, mam takie nieodparte wrażenie, że ta historia, na której, jak Państwo mogą, mogą tu zobaczyć, jest chłopak, to jest syn Kuby. Chociaż wyglądają raczej na rodzeństwo niż na ojca i syna. I to nie jest klasyczna historia, że ojciec fotografuje syna. Przynajmniej dla mnie. Chociażby tak, jak to zrobił Christopher Anderson w takim słynnym swoim takim materiale o synu, gdzie tematem jest syn. Tutaj ja mam wrażenie, że Kuba użył syna jako aktora do przekazania trochę innych rzeczy. Znaczy, to jest bardziej opowieść o tym, co czuje Kuba i o tym, co możemy wszyscy czuć, będąc w takich chwilach, w takim wieku i w takich okolicznościach, w jakich to się, w jakich to się odbywa. Oczywiście mo- można sobie dorabiać, że to jest o przejściu, o przekraczaniu granicy, ale to chyba każdy, każdy sobie może na to odpowiedzieć, oglądając. Tamten te chińskie znaczki, które są na tym tekście, oznaczają niewinność. Co prawda wkradł się też drobny błąd, bo, <laughs> bo skonsultowaliśmy to trochę później. Jest to niewinność niestety w znaczeniu sądowym, a nie niewinność serca. Zmienimy to. <laughs> Ale chodzi o niewinność. I ja nie wiem, czy niewinność tracimy Czy niewinność tracimy nagle, czy ją, czy ją tracimy w jakimś procesie. Te zdjęcia moim zdaniem sugerują, że to jednak, że to jednak trwa i nie do końca, być może nie do końca ją, ją tracimy. To chyba, no to znowu każdy sobie będzie musiał na to odpowiedzieć. A co do podatku dochodowego, który tam jest wspomniany, to wyniknęło to z tego, że nie wiem, czy Państwo mieli kiedyś możliwość rozmawiania z piętnasto-szesnastoletnim chłopakiem, który odkrył istnienie podatku dochodowego i, i jego oburzenie na, na tą niesprawiedliwość. To jest niezapomniane przeżycie i jak będą Państwo mieli okazję o czymś takim porozmawiać, to polecam. Dziękuję i zapraszam Kubę.
To może jeszcze ja myślę, że powinienem się wytłumaczyć z... Może powinienem się wytłumaczyć, dlaczego wystawa nazywa się trzydziestego drugiego lipca, dlaczego te zdjęcia takie są. Trochę chodzi tutaj też być może o magię fotografii, bo mógłbym powiedzieć, gdzie te zdjęcia były robione, jaka była wtedy temperatura, nawet tak subiektywne odczucia, czy wtedy ugryzł mnie komar, bądź mnie nie ugryzł. Ale tak naprawdę ja dzisiaj zaprosiłem Państwa, żebyście Państwo oglądali pewną bajkę. Bajkę, którą kiedy, kiedy robiłem zdjęcia Krzysiowi, w pewnym momencie odkryłem, że tak naprawdę przeglądam się w sobie samym, takim troszkę młodszym. I opowiadam, opowiadając o nim i obserwując go, obserwuję też samego siebie. I dlatego ja być może mógłbym Państwu to wszystko opowiedzieć, kiedy to robiłem, czym to robiłem, ale tak naprawdę to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma tylko ta historia, która tam się odbywa, natomiast to, do czego ja zachęcam, żebyście Państwo, oglądając te zdjęcia, być może znaleźli trochę tego trzydziestego drugiego lipca w samym sobie i we swoich własnych wspomnieniach. I to już tyle. I zapraszam. Dziękuję bardzo.